Pomachaj. Śniadanko w takich okolicznościach przyrody. Jest śniadanko, za chwilę będzie kawka. Jest piknie. Monterosso. I przeogromne fale. Cinque Terre to jedno z najbardziej malowniczych i urokliwych miejsc we Włoszech, które przyciąga turystów z całego świata. Położony w regionie Liguria nad Morzem Liguryjskim, Cinque Terre to zestaw 5 wiosek, które wznoszą się na stromych klifach, otoczone soczystą zielenią i kolorowymi tradycyjnymi domami. Te małe rybackie osady Monterosso al Mare, Vernazza, Corniglia, Manarola i Riomaggiore tworzą niezapomniany krajobraz, który zapiera dech w piersiach. Każda z wiosek ma swoją wyjątkową atmosferę. Monterosso z najpiękniejszą plażą i wspaniałymi hotelami to doskonałe miejsce na relaks.
Vernazza, uznawana za najpiękniejszą z Cinque Terre, zachwyca wąskimi uliczkami, portem i malowniczymi tarasami z widokiem na morze. Corniglia, położona na wzgórzu, zaskakuje spokojem i niezwykłymi widokami. Manarola, znana ze swojej kolorowej zabudowy, to idealne miejsce do robienia zdjęć, a Riomaggiore z charakterystycznymi krętymi uliczkami ma niepowtarzalny klimat i piękne zachody słońca. Chyba najmniejsza miejscowość Cinque Terre Corniglia. Jest wysoko. Trochę już żeśmy się nabiegali po tych schodach góra dół, góra dół. I ze względu na seniorkę rodu będzie ciężko po tych schodach tam wleźć, więc pokażemy wam to, co widzimy z dołu. Linia kolejowa. Tam cel daleko kolejny, Manarola bodajże, do której też pojedziemy tymi oto torami. No i dobra. Jesteśmy na samej górze. Czy ja, ściślej to ja jestem. Reszta się poddała. Została na dole. Schody nie były łatwe do pokonania. Widać z daleka wieżyczkę kościoła. 370 schodów, umieram.
Warto również spróbować lokalnej kuchni, której podstawą są świeże owoce morza, makaron oraz oliwa z oliwek. Czerwone wino z Ligurii, takie jak Rossese, to doskonały dodatek do posiłków, a kawałek liguryjskiej focacci wypełniony aromatycznymi ziołami zadowoli najbardziej wymagających smakoszy. Cinque Terre to nie tylko malownicze wioski, ale także raj dla miłośników natury. Wspólny dla wszystkich pięciu miejsc jest wspaniały szlak wędrówkowy Sentiero Azzurro, który łączy je i oferuje zapierające dech widoki na Morze Liguryjskie oraz na strzeliste klify i tarasy winnic. Spacerując tym szlakiem można poczuć się, jakby czas się zatrzymał, a natura przejmowała kontrolę nad światem. Cinque Terre to magiczne miejsce, które wciąga swoim urokiem i naturalnym pięknem. Idealne na romantyczny wypad, rodzinne wakacje czy samotne wędrówki. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. To region, który trzeba poczuć, do którego trzeba wrócić i który na długo pozostaje w pamięci.